Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen, a to Destiny 2. Wpadł nam nowy sezon. Sezon Bezkresnej Nocy. Może to tłumaczenie mi się strasznie nie podoba. Season of the Splicers. Splicer chyba nawet bez S. W końcu nie pamiętam. Więc sama nazwa jest po prostu... Nie podoba mi się. No? Nazwa, tłumaczenie mi się nie podoba. Może być to fajny sezon, bo tak jak był na samym początku Shadowkeepa sezon nieśmiertelnych, tam było właśnie odnośnie Vexów i tak dalej, jakiegoś tam nieskończonego umysłu, chyba nie pamiętam, czy ona się nazywa, czy to nieskończony. Nieważne, to zbytnio, już go dawno nie ma. Zatłukliśmy go wszyscy, w sensie strażnicy. To znowu Ikora ma grać pierwsze skrzypce ponoć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakieś takie bardziej fabularne rzeczy i w ogóle to staram się tutaj rzucać z Roliberem, informując go z reguły. A teraz zobaczmy, co tu się dzieje, bo dla mnie jest środa, 11, bo po robocie nie byłem w stanie do tego siąść, zobaczyć, jak to wygląda. A Roliber mówił, żeby sobie od razu ogarnąć nagrywanie w momencie startu, więc okej. To moje postacie. Nad Tytanem muszę popracować jakoś, ten pancerz ładniej dobrać, bo ten prawie idealnie, prawie to, co chciałem. Ale prawie. I czarownik. Jak to był czarownik?
Tego ranka, po raz pierwszy w długiej i bogatej historii ludzkości, słońce nie wstało. Ozyrys twierdzi, że miasto pogrążyło się w bezkresnej nocy przez symulację Weksów. Weksowie zdołali obrócić naszą energię przeciwko nam i nawet Ozyrys w całej swej mądrości temu nie zaradzi. Nie wiem, co się stanie, jeśli nie przełamiemy kontroli Weksów nad miastem. Wiem jednak, że musimy chronić naszych ludzi za wszelką cenę. Weksowie są maszynami, a nikt nie rozumie maszyn lepiej niż Eliksni. Ozyrys i ja wiemy, kto jako jedyny może nam pomóc. Mithrax, Kel rodu światła. Według moich szpiegów to jeden z ostatnich uświęconych składaczy, którzy potrafią rozmawiać z maszynami. Może być naszą jedyną nadzieją. Musisz go znaleźć przed Weksami.
Pancerzyki mi się nawet podobają, jak tak patrzę na nie tak. Z perspektywy próbowałem się przyjrzeć, zobaczyć, czy która klasa jest która. Ej, lecimy na pierwszą misję. No, no. Nawet nie mogę jej przerwać, to jest świetne. A tak często jest, zaczyna się sezon, logujesz się do gry.
Minęło sporo czasu. Moi ukryci ostatnio widzieli Mithraxa na Europie. Pomagał Varixowi ewakuować zbiegów Eliksni. Weksowie i lojaliści Eramis polują tam na ocalałych. Strzelają do wszystkiego, co się rusza. Odpowiedz im ogniem. Mithrax musi przeżyć, jeśli ma nam pomóc uporać się z Weksami.
Kontynuując, po prostu biorą cię, logujesz się do gry, nie wiem, chcesz coś sprawdzić, cokolwiek, biorą cię za fraki, zrób misję. To się będziesz. Dobra, co ja tu mam? A, zmienimy sobie odrobinę loadoucik. A powiedzmy wezmę tak. I niech tak będzie.
Zbliżasz się do źródeł słabych sygnałów. To mogą być Eliksni zmierzający do rodu światła, albo więcej lojalistów Eramis. Usuń Weksów i przedstaw się ocalałym. Niech zobaczą, że nie stanowisz zagrożenia. Jeśli nie musisz.
Dobre stwierdzenie, jeśli nie musisz. Widzę, z powrotem się zaczęło fajnie grać tym nocnym głodem. Więc troszkę go sobie poużywamy dzisiaj. Tędy mam iść? Tak. Oh shit. Okay.
Pusto. Eliksni wynieśli się, zanim przybyli Weksowie. Spróbuj dowiedzieć się, dokąd zmierzają.
Fajnie, póki co pierwsza misja jest super.
Ważniejsze od ich mienia. Odtworzyć ponownie wiadomość. Tu Mithrax. Zwracam się do wszystkich, którzy wyrzekają się przemocy rodu zbawienia i oddają pod opiekę rodowi światła. Wyląduję skifem w pobliżu otchłani Astariona. Weźcie tylko to, co niezbędne. Ocalenie uchodźców jest ważniejsze od ich mienia. Odtworzyć ponownie wiadomość.
Okej.
Otchłań Asteriona. To ich punkt zborny. Przed chwilą w pobliżu twojej pozycji wylądował skif. To musi być Mithrax. Pośpiesz się, strażniku. Nie daj mu odlecieć.
Okay. Na statki kombinatu nadal. Powinno się trochę być. A co się skończył, ejże. Mogę? Mogę. Dobrze, nie mogę.
Mithrax wplątał się w jakieś niebezpieczne sprawy. To zły moment, by prosić o przysługę, ale on i jego ród światła wciąż czczą wędrowca.
O, nie pierwszy raz. Prawda. Oni są po stronie wielkiej maszyny.
Ta sygnatura cieplna. To płomienie. Ktoś zestrzelił skif. Szybko, zabezpiecz miejsce katastrofy i pomóż ocalałym, o ile ktokolwiek przeżył.
I dobrze widziałem stamtąd. Baby Fallen.
Weksowie zestrzelili statek i napadli na zbiegów Eliksni. Na śniegu leżą ciała. Już nic się nie da zrobić. Mithrax musiał wyprowadzić garstkę ocalałych, ale pozostali całkowicie bez ochrony. Zachowaj czujność. Ruszaj.
Dokąd? A, dobrze. Wróbel jeszcze nie zniknął. O kurde.
Jesteś blisko. Odbieram nietypowe odczyty energii przed tobą. Bądź gotowy na wszystko.
Strażnik zaraz tu będzie. Spokojnie. Cicho.
Skąd wiesz, że nas nie zdradzi?
Nie wiem. Lecz światło ochrania.
Okej.
Strażniku, widzę cię w świetle. Z kim dzielisz sygnał? To Ikora Rey?
Mitraksie Kelu, to dla mnie zaszczyt. Szukamy cię już od jakiegoś czasu.
Wiadomo nam o tym. Nie tylko wy patrzycie z ukrycia. Wielu wrogów ściga ród światła. Nie chcieliśmy, by nas odkryto.
To ciężkie czasy dla nas wszystkich. Straż Przednia potrzebuje twojej pomocy.
Wiem. Systemy weksów huczą od rozmów o bezkresnej nocy w mieście. Ale mój lud potrzebuje ochrony. Jeśli strażnik pomoże mi oślepić weksów, będziemy mogli porozmawiać, nie ryzykując dalszego rozlewu krwi.
I mean.
Oślepić Weksów. Mój strażnik zrobi wszystko, co trzeba.
Wow.
Otworzyłem drzwi, strażniku. Czy podążysz drogą uświęconego składacza?
Tak. Wow, wciągnął mnie troszkę. Oli.
Wysłałeś go do symulacji Weksów?
Ścieżka, po której stąpa, nie jest iluzją. Strażnik kroczy przez domenę weksów, w której maszyny strzegą ich najcenniejszych tajemnic. Oczyszczę przejście.
Sheep. Ups. Przesadziłem troszkę. Nie chciałem właśnie się rozbić o nic i spadłem.
Swobodnie przemierzasz obszar, który potrafią dostrzec tylko nasi najznakomitsi składacze. Światło lśni w tobie mocno.
No mnie jedna rzecz, jakie w tym sezonie będą ulepszenia takie, nazwijmy to inne. W sensie ulepszenia tych wszystkich pukawek i tak dalej, jak to będzie... Jakie bronie będą w tym sezonie?
Trzymaj się, strażniku. Zmodyfikuję osnowę tego systemu weksów, by ci pomóc.
Jakie bronie będą miały te wszystkie wzmocnienia i tak dalej, o to mi... Tego zmierzam. O, engram. Co ciekawego? Fioletu. Znam tą broń. Urzędne kartezjańskie. No, nie cierpię ich. Może jeżeli się tu pojawią zaraz w Weksowie. No właśnie, są. I jeszcze jeden. Okej. Wow.
Zaszedłeś dalej niż ja kiedykolwiek zdołałem. Znajdź opiekuna weksów. Zniszcz go i zabierz żywy kod wpleciony w jego rdzeń.
Okej. Może lepiej było, żebym nie użył te superki wtedy. Gdzie on zniknął? Tam jest.
Okej, udało się.
Musisz uciekać. Natychmiast.
A?
Nie daj się zabić w tym pozbawionym światła miejscu.
Pozbawionym? Oż, teraz to mówisz?
Jakaś inna moc mi się sprzeciwia i mnie odpycha. To niepokojące.
Umrę. I'm dead. A, nie cierpię, jak mi podłoga znika. Nie cierpię znikających podłóg. Okej, chyba widzę swoje miejsce ucieczki. A, przynajmniej taką nadzieję.
System się załamuje. Trzymaj się. Stworzę nowe wyjście.
O, bez jaj. O! Chciu! Nigdy więcej tak nie rób.
Sygnały weksów w twoim regionie znikają. Oni odchodzą.
Tak. Rdzeń, który posiadasz, ujawni przed nami sekrety Weksów. Badania artefaktu przyniosłyby korzyści i wam, i nam. Ale nie ma czasu. Mój lud musi przeć naprzód, jeśli chcemy przetrwać.
Mitraksie, ci, którzy pragnęli do ciebie dołączyć, leżą martwi na śniegu. Niech to będą ostatnie ofiary. Chodź, schroń się w naszym mieście. Ty i twój lud.
Ikoro Kell, czy możesz oferować Eliksni coś takiego?
No nie wiem.
Właśnie to zrobiłam. Będziecie pod opieką straży przedniej. Wrogiem są Weksowie. A każdy światłodzierżca, który uważa inaczej, będzie miał do czynienia ze mną.
Zatem zgadzamy się ze światłem w sercach. Dołączymy do was w waszym mieście, pod wędrowcem.
Wow. I co teraz? Lecimy na ziemię, czy gdzie? Ja muszę przyznać, że jest to całkiem, całkiem fajny wstęp fabularny. Na ziemię.
Schronienie dla mego ludu pod wielką maszyną.
O.
Co za wielkoduszność. Dziękuję Ikorze za jej dar.
Schronienia udzieliła nie sama Ikora, lecz wszyscy mieszkańcy ostatniego miasta.
Tak, i witam was w ich imieniu. Jestem Ozyrys. To Lakshmi II. Dowodzi kultem przyszłej wojny i reprezentuje miasto.
Jestem wam obojgu bardzo wdzięczny. Ród światła, dziękuję wam.
Twój ród okaże wdzięczność, nie wychylając się. Na waszej pomocy z weksami skorzystają wszyscy, ale część mieszkańców miasta nie umie tego dostrzec. Widzę, że się urządzacie. Nie będę przeszkadzać.
Jeśli potrzebujesz jeszcze naszej pomocy, mów śmiało.
Dzięki. Potrzebujemy paru modyfikacji do stabilnej produkcji eteru.
Zwróć się z tym do Ikory. Ona chętnie da wam wszystko, czego potrzebujecie. Muszę wrócić do mieszkańców miasta. Kult przyszłej wojny przewiduje wielkie nieszczęścia w najbliższych dniach. Lud będzie potrzebować obrońcy. Stale zapominam, jak wysoko ustawili się ci zwierzy. Powietrze jest tu za rzadkie. Nie warto marnować oddechu.
A tej o co biega? Jakie dziwne jest.
Widzisz, to napięta sytuacja dla wszystkich. Powstanie waszego obozu podważa nasze zasady demokracji. Mam nadzieję, że wasz pobyt będzie spokojny.
Ja także.
I ja też.
Okop. Mithrax poprosił cię o porozmawianie z serwitorem składacza w skrzydle Eliksni w okopie. Okop został przeniesiony w nawigatorze, teraz można go znaleźć nad wieżą na głównym ekranie nawigatora. No i dobrze. Nie trzeba się przenosić przez miasto. To udajmy się tam. A, czyli tu jesteśmy w sumie, dobra. Okej. Okej. Zobaczmy, co tam się stanie. Nie wszedł ten sezon, to tam widziałem jakieś takie zdjęcia, takie chyba powiedzmy poglądowe do nowego okopu, ale trzeba go zobaczyć. Zaraz. Tutaj. Okej. No się patrzy na mnie. No, trochę. Co tu mamy? Ojeju. Nie będę tego czytał na głos, ale wy, proszę bardzo, ja sobie przeczytam całość. Artefakt!
Strażniku, witam cię w świetle. To ja, Mizrax, albo Mitrax, jak mawiają twoi ludzie. Mówię do ciebie przez odzyskany od rodu zbawienia serwitor. Teraz zasila nasz obóz, zmieniając surową materię w niezbędny nam do życia eter. Użyję go do badania sześcianu paradromicznego, który wydostałeś od Weksów. Dzięki temu przyda się wszystkim.
Osiedlamy się w waszym mieście. Być może widziałeś zapiski skryby rodu światła, Eido, mojej córki. Tworzy kronikę naszej podróży. Wrócimy jeszcze do tego, gdy przyjdzie właściwy czas. W mieście żyją wspaniali uczeni i wojownicy. Ikora, Ozyrys, Lakshmi II, a nawet Święty. Postanowili wspomagać cię w walce z maszynami. Ja będę twoim przewodnikiem. Jestem uświęconym składaczem. Potrafię dotknąć światła, które rozlewa się po sieciach weksów. Bowiem światło jest wszystkim. Jest szumem traw i ruchem galaktyk. Dzięki niemu mam wgląd w domenę weksów. Lecz twoje umiejętności mogą nawet prześcignąć moje. Przygotowałem coś dla ciebie. To rękawica składacza. Pierwsza stworzona dla nieeliksni.
Dziękuję.
Eter, który pozyskuje z pokonanych wrogów, pozwoli ci obejść sygnały weksów. Przeniknij do domeny maszyn, jak uczyniłeś to na Europie. Wydobądź stamtąd dane i dostarcz mi je. Razem odkryjemy ich sekrety.
Build, I'm in.
Walcz z odwagą. Uwolnij swój lud od bezkresnej
Przerwało tekst. Dobra. Kończ aktywności, wydarzenia. Okej. O. Wzmocnienia za części modyfikacji. Dobra. Dobra, okej. To jest co jeszcze mogę zrobić.
Nie mogę powiedzieć, żeby mi się to ukrywanie podobało. Przypomina mi dawne czasy. Ale hej, jestem dobry w wykonywaniu rozkazów. Gdyby to ode mnie zależało, pomógłbym ci w sprowadzeniu Eliksni do miasta. Może trudno w to uwierzyć, ale są do nas bardziej podobni niż ci się wydaje. Po prostu daj im szansę. Tak jak dałeś ją mnie. A, i żebyś wiedział. Velask w ich języku znaczy witaj.
Dzięki, Wrono. To się może przydać. Będzie trzeba tu wracać, bo pewnie za to jest jakieś osiągnięcie. Ja tam do upadłych Eliksni, przepraszam. W sumie nic nie mam. O, sorry, śpi się. To są nawet dzieciaczki.
Po 4. 12 dzieciaczków. To już trochę. Ale zmierzam do tego, że święty może nie być taki milutki. Dobra, co mam teraz w ogóle zrobić? Użyj rękawicy i kocz aktywności. Okej, dobra. W tym momencie sobie skończę. Kilka rzeczy do ogarnięcia. Trzymajcie się, ludziska, i do następnego razu. Na razie.